Hans Christian Andersen, Latający kufer. Był sobie pewnego razu kupiec, tak bogaty, że mógł całą ulicę i jeszcze jedną małą uliczkę wybrukować srebrnymi pieniędzmi. Ale nie czynił tego, gdyż z pieniędzy swych robił inny użytek. Wydawał szylinga, a dostawał z powrotem talara. Taki to był sprytny kupiec. W końcu jednak umarł. Pieniądze dostały się jego synowi. Ten żył sobie ogromnie wesoło, co noc chodził na maskaradę. Robił latawce z banknotów, a złotymi monetami puszczał kaczki po wodzie. W ten sposób pieniądze mogły się łatwo wyczerpać i tak się też stało. Wreszcie zostały mu już tylko cztery szylingi, para pantofli i stary szlafrok. Przyjaciele przestali się nim zajmować, bo nie mogli przecież spacerować z nim po ulicy, ale jeden z nich, który miał dobre serce, wysłał mu stary kufer i powiedział: pakuj manatki. Było to bardzo pięknie powiedziane, ale on nie miał co pakować do kufra, więc wszedł sam do wnętrza. A kufer nie był zwyczajny. Wystarczyło nacisnąć zamek, a natychmiast wylatywał w powietrze. Syn kupca nacisnął zamek i hops! Wyleciał przez komin wysoko nad chmury i coraz wyżej i wyżej. Dno kufra trzeszczało, a on bał się nie na żarty, by kufer nie rozleciał się na kawałki, bo wówczas fiknąłby porządnego kozła. Nie daj Boże! W ten sposób przyleciał do kraju Turków. Kufer schował w lesie pod suchymi liśćmi i udał się do miasta. Mógł to doskonale zrobić, bo w Turcji wszyscy chodzą jak on w pantoflach i w szlafroku. Po drodze spotkał niańkę z dzieckiem. Słuchaj, ty turecka niańko, powiedział. Co to za wielki zamek wysokimi oknami wznosi się tam za miastem? Mieszka w nim córka króla, odpowiedziała. Przepowiedziano jej, że będzie bardzo nieszczęśliwa przez ukochanego i dlatego nikt nie ma do niej dostępu inaczej jak w obecności króla i królowej. Dziękuję, powiedział syn kupca. Potem wrócił do lasu, wlazł do kufra, poleciał na dach i wszedł przez okno do księżniczki. Leżała na kanapie i spała. Była tak śliczna, że syn kupca musiał ją pocałować. Obudziła się i przestraszyła wielce, ale on powiedział, że jest bogiem tureckim, że przyleciał przez komin. To się jej spodobało.
Potem usiedli obok siebie i on zaczął opowiadać historię o jej oczach, że są jak piękne, ciemne jezioro, po którym myśli pływają niby rusałki. I opowiadał o jej czole, że jest jak śnieżny szczyt w najpiękniejszym krajobrazie. I opowiadał o bocianie, który przynosi małe, śliczne dzieci. To były śliczne historyjki. Potem poprosił księżniczkę o rękę, a ona od razu się zgodziła. Musisz przyjść tu w sobotę, powiedziała. Wtedy król i królowa są u mnie na herbacie. Jakże będą dumni, że zdobyłam Boga Turków. Ale pamiętaj, żebyś im opowiedział jakąś bardzo ładną bajkę, bo moi rodzice najbardziej lubią bajki. Dla mamy musi być moralna, dystyngowana, a dla ojca wesoła, żeby się można było uśmiać. Dobrze, odpowiedział. Jako narzeczeńskie prezenty będę przynosił jedynie opowieści. I pożegnali się. A księżniczka dała mu szablę pokrytą złotymi monetami, które mu się ogromnie przydały. Poleciał do miasta, kupił sobie nowy szlafrok. Potem siedział w lesie i układał bajkę, która musiała być gotowa na sobotę, a to przecież nie jest takie łatwe. Kiedy skończył, nadeszła sobota. Król, królowa i cały dwór czekali herbatą u księżniczki. Przyjęto go bardzo łaskawie. Czy zechce pan opowiedzieć bajkę? Pytała królowa. Głęboką i pouczającą? Ale taką, z której można się uśmiać, powiedział król. Tak, oczywiście, odrzekł i zaczął opowiadać. Słuchajcie. Była raz wiązka zapałek, ogromnie dumnych ze swego pochodzenia. Ich drzewo genealogiczne, to znaczy duża jodła, z której gałęzi zostały zrobione, była starym drzewem w lesie. Zapałki leżały teraz między krzesiwem a starym garnkiem żelaznym i opowiadały im o swojej młodości. Kiedy mieszkałyśmy na zielonych gałęziach, mówiły, było nam jak w raju. Co rano i wieczór piłyśmy herbatę z brylantów. To była rosa, a cały dzień spędzałyśmy w blasku słońca. Jeśli słońce świeciło i słuchałyśmy bajek, które wszystkie ptaszki musiały nam opowiadać, wiedziałyśmy też o tym, że jesteśmy bogate, bo drzewa liściaste były odziane tylko latem. Naszą zaś rodzinę stać było na zielony strój zarówno w zimie, jak i w lecie.
Ale przyszedł drwal i nastąpiła rewolucja. Rodzina nasza rozprysła się. Pień główny otrzymał posadę jako główny maszt na pięknym okręcie, który miał opłynąć cały świat. Gałęzie rozesłano w różne strony, a naszym zadaniem jest niecić światło dla mas. Dlatego my, tak wytworne istoty, przebywamy w tej oto kuchni. Mój los jest odmienny, powiedział żelazny garnek stojący obok zapałek. Od chwili, kiedy przyszedłem na świat, gotowano we mnie i szorowano mnie. Ja dbam o rzeczy solidne i właściwie zajmuję pierwsze miejsce w domu. Jedyną moją przyjemnością jest po obiedzie, kiedy mnie już wyczyszczą i wyszorują, stać na swoim miejscu i prowadzić rozsądne rozmowy z moim towarzystwem. Ale z wyjątkiem wiadra do wody, które od czasu do czasu schodzi na podwórze, żyjemy tu wszyscy w czterech ścianach. Jedynym zwiastunem nowinek jest dla nas koszyk. Kiedy wraca z targu, opowiada dużo, ale tak niespokojnie mówi o rządzie i o ludziach. Nawet niedawno jeden stary garnek, słuchajcie tego, rozpadł się w kawałki. To jest, zapewniam was, prawdziwy liberał. Za dużo gadasz, powiedziało krzesiwo. Stal uderzyła o krzemień, tak że posypały się iskry. Chcecie? Urządzimy sobie wesoły wieczór. Doskonale. Mówimy o tym, kto z nas jest najwytworniejszy, powiedziały zapałki. Nie, nie lubię mówić o sobie, zaprotestowała gliniana misa. Prowadźmy lepiej rozmowę towarzyską. Ja zacznę, opowiem wam coś, co każdy z was przeżył, więc się łatwo wczujecie. A to jest bardzo przyjemne. Więc nad brzegiem Bałtyku, wśród buków duńskich, jak ładnie się zaczyna, powiedziały talerze. To będzie opowiadanie, które się nam z pewnością spodoba. Tak, tam spędziłam młodość w pewnej spokojnej rodzinie. Czyszczono tam meble, szorowano podłogi, a co dwa tygodnie zawieszano czyste firanki. Jakże pani zajmująco opowiada, pochwaliła miotła. Od razu można poznać, że to opowiada kobieta, taka jakaś czystość wieje z tego. Tak, to się czuje, powiedziało wiadro i podskoczyło z radości. Hop, aż woda plusnąwszy na podłogę, odpowiedziała plask.
A gliniana misa ciągnęła dalej swe opowiadanie, którego koniec był równie piękny jak początek. Talerze zabrzęczały z radości, a miotła wyciągnęła ze śmietnika zieloną pietruszkę i uwieńczyła misę, bo wiedziała, że tym rozzłości innych. Wieńczę ją dzisiaj, pomyślała, za to ona uwieńczy mnie jutro. A teraz zatańczę, powiedział pogrzebacz. I zatańczył. Boże, zmiłuj się, jak wysoko podnosił w górę swą jedyną nogę, aż stary pokrowiec na krześle, stojącym w kącie, pękł ze śmiechu na ten widok. Czy teraz i mnie uwieńczycie? Pytał pogrzebacz. I został uwieńczony. Ach, cóż to za motłoch, pomyślały zapałki. Teraz przyszła kolej na samowar. Miał śpiewać, ale powiedział, że jest przeziębiony i że śpiewa tylko wtedy, gdy jest zagrzany. Oczywiście były to tylko wielkopańskie fochy. Nie wypadało mu śpiewać gdzie indziej niż u państwa na stole. W oknie tkwiło stare gęsie pióro, którym pisała służąca. Nie było w nim nic szczególnego, chyba to, że maczano je zbyt głęboko w atramencie, ale ono było i z tego dumne. Jeżeli samowar nie chce śpiewać, to dajcie mu spokój. Za oknem wisi klatka ze słowikiem, który też umie śpiewać. Nie uczył się co prawda, ale na dzisiejszy wieczór musi nam wystarczyć. Uważam za ogromnie niestosowne, powiedział czajnik, śpiewak kuchenny i brat przyrodni samowara, abyśmy słuchali śpiewu takiego obcego ptaka. Czy to patriotyczne? Niechże koszyk rozstrzygnie tę kwestię. Złości mnie to, zawołał koszyk. Złości niesłychanie, że w tak niemądry sposób spędzamy wieczór. Czy nie lepiej byłoby zająć się porządkiem w domu? Każdy wróciłby na swoje miejsce, a ja kierowałbym zabawą. To byłoby coś zupełnie innego. Dobrze, zgadzamy się, zawołali wszyscy. W tej chwili drzwi się otworzyły. Weszła służąca i wszyscy zanieruchomieli na swoich miejscach. Nikt nie powiedział ani słówka. Ale po cichu każdy myślał o sobie. Nawet najlichszy garnek myślał o tym, jak bardzo jest wytworny i że wszystko potrafiłby zrobić. Tak, gdybym tylko zechciał, myślał każdy. Mógłbym urządzić naprawdę wesoły wieczór. Służąca wzięła zapałki i rozpaliła nimi ogień. Mój Boże, jakże trzaskały i buchały płomieniem. Teraz każdy widzi, że jesteśmy najważniejsze, myślały zapałki. Jakiż to blask z nas bije, jakie światło! Tak myśląc spłonęły.
Tak, to była piękna bajka, powiedziała królowa. Po prostu byłam w kuchni z tymi zapałkami. Bierz naszą córkę za żonę. Tak, powiedział król. W poniedziałek oddamy ci córkę. Mówili do niego ty, bo należał do rodziny. W ten sposób wyznaczono dzień wesela, a w wigilię tego dnia całe miasto było rzęsiście iluminowane. Między lud rzucano ciastka i obwarzanki. Ulicznicy wspinali się na palce, gwizdali i wołali hurra! Było to niebywale wspaniałe. I ja chyba muszę pokazać coś ładnego, pomyślał syn kupca. Nakupił dużo rakiet, fajerwerków i sztucznych ogni. Włożył to wszystko do swego kufra i wyleciał z tym w powietrze. Trach, trzaskało i huczało. Turcy podskakiwali na ten widok z radości tak, że aż pantofle fruwały im koło uszu. Czegoś podobnego jeszcze nie widzieli. To też uwierzyli, że to Bóg turecki żeni się z księżniczką. Gdy syn kupca wrócił ze swym kufrem do lasu, pomyślał: pójdę trochę do miasta posłuchać, co ludzie o tym wszystkim mówią. Był bardzo ciekawy. Co też ci ludzie wygadywali? Każdy, kogo spytał, opowiadał na swój sposób, ale wszyscy mówili, że to było piękne. Widziałem na własne oczy tureckiego boga, powiedział jeden. Miał oczy jak błyszczące gwiazdy, a brodę jak wzburzone fale. Leciał w płaszczu ognistym, mówił drugi, a z fałd płaszcza wyglądały cudne aniołki. Tak pięknych historyjek nasłuchał się syn kupca, a nazajutrz miało być wesele. Potem zaś poszedł do lasu, by wziąć do swego kufra. Ale co to? Gdzie kufer? Kufer się spalił. Została w nim iskierka z fajerwerków. Podpaliła ona kufer i oto był już tylko popiołem. Syn kupca nie mógł już latać, nie mógł pofrunąć do narzeczonej. A narzeczona stała cały dzień na dachu i czekała. Czekała tam pewnie jeszcze do dziś. A syn kupca wędruje po świecie i opowiada bajki, ale te bajki nie są już takie wesołe jak tamta, którą opowiadał o zapałkach. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.